Siemanko, jestem D J Djzygus, a dzisiaj ze mną jest
Kadi się ma.
I I <laughs>
Michał, cześć wszystkim. Michał, cześć wszystkim.
Słuchajcie, no <laughs> I słuchajcie, e, mamy taką informację dla was, trochę niemiłą, e, bo już kosiliśmy, nagrywaliśmy wcześniej filmik, kosiliśmy e, tamte dwa pola i Kadi tutaj już kosił to pole, ale były problemy techniczne, u mnie prąd wyłączyli i nagranie się nie zapisało.
No.
<laughs>
I filmik.
I niestety.
No i filmik się niestety nie zapisał, niestety, tak jak chłopaki mówią.
I filmik się nie zapisał.
Więc sorry z góry za to. Teraz Michał będzie kosił sobie tutaj dwudziestkę szóstkę, a my dokończamy to duże pole. I tyle. <laughs>
Co się cieszysz?
Jak ty biegniesz?
Ka- Kadi biegnie.
<laughs>
Ej, bo zaraz spadnę. No.
Dobra.
No. Ej, ale ty już masz prawie pełen zbiornik.
No, pełen, pełen, prawie że.
No. No i pięknie. Tylko szkoda, że się nie zapisało, bo nawet sporo zrobiliśmy.
No.
Mówiłem, daj mi save'a. Ty nie, no to widzisz teraz.
A co by ci dodało, żebym ci dał save'a? Bo przecież to i tak nagranie się skasowało.
No ale przynajmniej zapis by był z gry.
<clears throat> Kadi, ten pasek ty skosisz, okej?
No to ty musisz po mnie poprawić.
Mm, nie poprawię po tobie, bo będę miał prawie setkę, wiesz?
Tamto. To Michał podjedzie.
Michał niech tam sobie robi już.
Albo ty sam.
Sam podjadę sobie.
Nie no, to ja się mogę podjechać jeszcze. Ty podjedziesz.
Dobra, ja jeszcze podjadę, rozładuję się. Kurna Kadi, ale ty znowu slalomem jedziesz, no nie no.
Bo staram się też z prawej strony wszystko zbierać. Żeby nie było omijaków.
A co ty tak z dale daleko jesteś jakoś?
No bo musiałem, bo ten, bo omijaki robiłem, bo dlatego, że ty slalomem jechałeś.
Coraz dalej.
<clears throat> Ale cisza była.
Ta.
Jak tam ci idzie tym case'em?
A mi dobrze. Dobrze chodzi.
Dawaj, jedź szybko. Bo ja nie wiem, jak mam się ustawić.
Słucham?
No dawaj, dawaj już.
Nie mówię. Zgarnę tu z lewej strony to? No, zgarnę, dobra.
Zaraz wracam.
Dobrze się e, Michał sprawuje, co nie?
Ta.
Chyba go zostawimy na zawsze.
Dobrze się.
<laughs> Michał, bardzo prawdopodobnie będziesz na zawsze już u nas. Słyszysz?
Słucham?
Mówisz, że będziesz...
Czekaj, bo chłopaka zatkało. <laughs>
Co będzie?
Że będziesz u nas już na zawsze.
O, no to bardzo mnie to cieszy.
Dobrze kosisz. To będzie dobrze.
Mm. Tak.
Ty weź może tym traktorem i do mnie podjedź, co?
To się wysyp.
Ja?
No dobra, czy sam sobie podjadę.
A ile tam masz?
Ja mogę po...
No ja mam prawie sześćdziesiąt procent.
A to, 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 to dokosisz, to dokosisz już.
Już się wo... No tak, ale już się wolę wysypać, jak na następnym pole mamy iść.
No, no, no. O, widzę, że tutaj ładnie mu idzie. Już chyba ostatnią robi, tak? Nie, jeszcze jedną robisz. Będziesz robił, Michał?
Nie no, no już tylko tutaj. Już teraz na ostatni przejazd.
Ale te pole jest...
Teraz na ostatni przejazd jadę.
Pod skosem te pole jest.
No wiem właśnie.
No, tamten ma pod skosem, no, no. Michał, to rób za mną ten e, kolejny.
No.
To Michał, nie, Michał, jak skończyłeś te pole, to masz ten mój. Chodź, masz się, wysyp się teraz. Nie wiem, ty ile tam masz, pewnie mało, ale i tak się wysyp. I masz ten, masz mojego New Hollanda.
No ja mam trzydzieści.
Masz mojego New Hollanda, a ja pojadę tam do silosów to wrzucić wszystko. Masz mojego New Hollanda, ci tu postawię, a ty się wysyp.
Dobra, to
Dobrze, odjechać ci.
no dobra, już dobra.
To masz. A ja wejdę się wysypać. Nie z tej strony podjechałeś. A, bo ty tak zawracasz.
No ja zawracam od razu, żeby od razu wyjechać.
No, bo tu już przyczepka ma, przyczepa już ma dziewięćdziesiąt dwa procent.
No to.
No syp tak tam bardziej z tyłu syp, nie?
No to tak.
O. No, sto procent ma już przyczepa, już więcej ci nie wejdzie.
To prawie trzy.
No to cztery procent zostało.
A, dobra, dobra, to ja jadę wysypać.
To i tak, to i tak y, trzy, trzy kombajny prawie <clears throat> mieści. Dwa duże i jednego małego.
No.
Znaczy ja tam trzydzieści, ja tam trzydzieści procent miałem, czyli trzy chyba.
No, to tak, no.
Jak się rozwinie jeszcze bardziej nasza farma, to zakupimy ciężarówkę. I tyle.
Mamy przecież jedną.
Mamy tą y, Tatrę. To wystarczy tylko na czepę kupić.
Mhm.
No. No to co to? Teraz dziewięć pól mamy tego rzepaku. To kiedy się to posprzedaje, to człowieku wiesz ile hajsu będzie?
W następnym odcinku.
No.
A i co chciałem was poinformować, żeby was nie nudzić, bo to by byłby nudny odcinek, tak jak e, mówiłem kiedyś, że po prostu my zasiejemy pola poza odcinkiem, żeby nie było nudów.
Se też dojrzeje w trakcie.
No, dojrzeje właśnie, żeby nie było. Jakieś odcinki na przykład będą z, nie wiem, ścinania drzew, zwożenia belek, czy coś w tym stylu.
No mamy parę belek, co nie?
Ej,
Zrobiliśmy.
No, no, parę belek jest i krówki są.
chłopaki, ile jeszcze tych, ile, ile jeszcze, ile jeszcze tych, ile jeszcze tych pól?
Ile jeszcze pól?
No wszystkie musimy wykosić.
Jeszcze szesnastka tylko.
Ale, o, już ja jadę na szesnastkę. Dobra?
Dobra, to... Czekaj, to ja na szesnastkę pojadę. Dobra, to, to już postawię ten traktor na szesnastce.
Kadi, ja sobie ja sobie, no, ja sobie wyłączyłem ten.
I szesnastka tylko i już koniec?
Ja sobie wyłączyłem y, to odpo- różne że podpowiedzi, jak podepnąć maszyny czy coś w tym stylu.
Co? A, no to dobra.
F jeden, jak chcesz.
Wiem. Wiem. A pod którym się ten cały interfejs tak jakby chowało, tę mapę i ten licznik i godzinę się
A to, to już tego, tego już nie wiem.
pod którym się chowało? Nie pamiętam pod którym. O, widzę, że już Michał szesnastkę kosi.
Mhm.
A ty gdzie jesteś? A ty jeszcze dwadzieścia jeden.
Ja ciebie nigdzie nie widzę. Ja cię nigdzie nie widzę.
Ja jestem obok Michała. Ja ciebie też miałem taki byłem na pamięć, to cię nie widziałem. Ja stoję tak jak, jak ty jesteś teraz w połowie dwadzieścia jeden, to jestem na końcu szesnastki.
Gdzie jest Michał?
Też się na szesnastce.
Ale gdzie? Bo ja go nie widzę.
No ja już mów... Ja, ja już na końcu jestem, no.
A ja Michała nie widzę.
Co on mówi? Nie, nie słychać cię, bo...
Ja, ja już jestem na końcu szesnastki, więc mnie nie widzisz.
Aha, aha.
Pewnie.
O, ja ciebie teraz widzę.
No ja was we dwóch teraz widzę.
Gdzie ty, Kadi, jesteś?
Chyba jeszcze siedzę. No ja przy szesnastce stoję w traktorze.
Słucham?
Siedzę.
Wiesz, że mi ciebie nie pokazuje, tak jakby cię wywalił z serwera.
Tak jakby cię wywalił z serwera.
Ha.
Nie, tak jakby Michała wywaliło, sorry.
Szumi mikro?
Nie, teraz nie szumiało ci.
Mm.
Kurna, jak kupimy trzeciego takiego New Hollanda, to będzie dopiero ten... Sianie pola. W ogóle, koszenie.
Mm. Dla kogo kupisz?
No, tobie chyba kupię New Hollanda trzeciego.
A. Mm.
Zobaczymy, ile hajsu będzie, co nie? Po tym.
No, dobra jestem.
Krowy wydoiłeś?
Tak.
No, ja się rozładowuję.
Mm.
Dobra, już?
No, ja już się rozładowałem.
No ja, ja jeszcze muszę sypać.
No to weź tą, a ja już pod ciebie się podjadę. A dobra, masz to.
Czekam na was, żeby zrobić konwój. Poskładaj się, Michał.
Mhm.
Wiesz jak?
Stój, Kadi. Robimy konwój.
No ja wiem, wiem, wiem. To chodź, wiedź. A ja się kawałek przestawię.
Dobra, leć.
Ile jedziemy?
Dawaj dwadzieścia.
trzydzieści jeden.
Dobra. O!
Ja cię pcham cały czas. Przyspiesz o dwa, o jeden w górę.
No właśnie
Żebyś jechał trochę szybciej, żeby, żeby się od...
patrzę, co tak szybko jadę.
Weź trochę szybciej, żebyś oddalił się ode mnie. No, dobra, dobra, już.
No kurna, czterdzieści mam nastawione. To ja jadę to wysypać.
Mhm. Nie wiem, ja nie myję chyba New Hollanda swojego. Bardzo brudnego masz same New Hollanda, Michał?
Nie.
Ja ten, ja muszę swojego umyć.
Nie jest.
Ja jeszcze case'a muszę przeprowadzić.
Ten, tego niebieskiego. No to przyprowadźcie, a ja tu postawcie, co tam trzeba umyć, to umyję.
No, Michał, chodź. Dobra, to ja się przesiadam już do case'a.
Przepraszam, za blisko, za blisko, za blisko jechałem.
Stój, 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 Michał. Weź zjedź na pole, na proste zjedź.
Równo. No dobra.
Dawaj, dawaj. Ojej.
Padło. Do przodu. Dobra.
No, teraz będzie dobrze, jedź.
Te New Hollandy się wcale nie pobrudziły.
Mhm, no nie.
Może tam tylko troszeczkę koła.
Mhm.
Dobra, a tą przyczepę gdzie odstawić tam na, na drugi koniec tak jakby.
I jeszcze nie odstawiaj, bo przecież musimy ten... wysypać klasę.
No, no są.
Hej.
No case'a, case'a, ja mówię klasa. <laughs>
Ej, tu ja jadę drogą, dobra?
Dobra.
Dzygus.
Dobra, dobra.
Ten ścina. To dawaj sobie. Już.
Mhm.
To rzeczywiście jeden procent aż.
Yy, pojedź sobie na górkę i zakręć i wjedziesz obok mnie, co nie? Z headerem.
Aha, dobra.
<clears throat> A gdzie tą przyczepę?
No przyczepę, tam gdzie przyczepy mamy chyba, co?
A, tam. Myślałem, że to z tej strony. Zapomniałem.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 będzie słychać. Dawaj, dawaj, dawaj.
No właśnie. To sam chciałem powiedzieć.
Ty, header spadł, lol. Ała, ała, header mi gniecie, <laughs> stój. <laughs> Lol, header spadł. Dobra, to poczekaj. Odjedź. Stój, albo nie, stój, stój.
Dobra. To ja swojego New Hollanda już odstawiam.
No i jakbyś mógł, to mojego odstaw.
Stój, Michał, stój.
Znaczy o traktor mi chodzi też.
Albo dobra, dawaj. Rusz do przodu, bo i tak muszę jakoś... Dawaj, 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 dawaj.
Myślę, że nie spadam.
Ech, zblokowałem się. Poczekaj, podepnę sobie ten header. Bo wyjedź całkowicie z tym. Dawaj do przodu.
Ej, jak ty, Gustaw, nic nie robisz, to chodź pomóż.
Stój! To, to, co ja nie porobię?
Ja?
To co ja tego nie wiem.
No co ty tam robisz?
Header spadł, musimy poprawić header. <laughs>
A ja chyba się właśnie o to zablokowałem.
No, jak? Stój, Michał.
Dobra.
To tak tą przyczepę tak postawię.
<laughs> O! Ech. <laughs> Jedź do przodu, do przodu, dawaj. Dobra. Stój. Kurna, jak ten header mnie zaczyna denerwować.
Ej, ja do tego swojego New Hollanda niebieskiego nie mogę podpiąć tego fig figure, tej przyczepy srebrnej.
No nie.
Chyba się nie dało, co nie? Kurde, to muszę tym twoim pojechać.
Ja ten header zaczyna mnie denerwować.
Chcesz go zdjąć, czy nie? Wow. No i teraz. Hmm.
Nie ruszaj się.
Mhm.
Dobra, stój. Ja już sobie y, spróbuję ja sam wjechać, ok? Nie ruszaj.
Mhm.
A coś to będzie na mnie, jak coś zepsuję.
No mówiłem, nie ruszaj, no kurde, no Michał, no. Zaczynasz mnie denerwować, stój.
No stój, chłopie, zawrócę. Zawrócę.
Dawaj. Nie jedziesz z tym, to się nie ma co pierdzielić. Na full speedzie, kurde. O. Drzewo trzeba uderzyć.
To jest spada.
Wiem właśnie, coś się kurna psuje. Chyba sprzedamy tego case'a.
No i spadł.
Dobra. Chodźcie się pożegnamy. Z, już w następnym odcinku case'a nie zobaczycie, bo mnie zaczyna denerwować. <laughs> Michał, dawaj na sprincie. <laughs> Kadi, chodź.
Dobra, biegnę.
No poczekaj, no to ja tu stawiam tego. Kurde. Co ja robię? Zapomniałem odczepić.
Cholerka.
Dobra. Muszę jeszcze raz podstawić.
Michał, ty nie wchódź, <laughs> bo wy będziecie na dole, ja wam tylko ten, taki z góry zrobię ujęcie.
Ty, jaki parkour z ciebie.
Dobra. Kadi, wychodź tam do Michała.
Ła. No nie wiem.
Ty, bo mnie jeszcze ze słupa strącisz. <laughs> Dobra. <laughs> To tyle w tym odcinku. Dzisiaj ze mną był.
Kary.
I
Michał. Michał.
subujcie, lajkujcie, komentujcie. Nara.